It is a beautiful day on Citadel Station. Citadel
Humanity is
is on the verge of a new era. I, Shodan, am its new god.
Pierwsza połowa lat dziewięćdziesiątych to magiczny okres w historii gier wideo. Wtedy dochodziło do gigantycznych przełomów i ewolucji gatunków. Praktycznie co chwilę czekało na graczy coś świeżego i rewolucyjnego. Jedną z niezwykle ważnych gier z tamtego okresu jest System Shock. Dziejący się na stacji kosmicznej klasyk zainspirował wiele gier znanych jako Immersive Sim i odpowiada za stworzenie jednego z najlepszych wrogów, jacy pojawili się w grach wideo. Czy wydany właśnie remake tej produkcji ma szansę na przywrócenie blasku legendarnemu tytułowi? Dowiecie się z tej recenzji. System Shock to powstający w bólach remake produkcji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Nowa wersja tytułu zaczęła swój żywot od kampanii Kickstarter w dwa tysiące szesnastym roku i miała pojawić się już pod koniec dwa tysiące siedemnastego. Jednak po burzliwym okresie produkcji i wielokrotnym przekładaniu daty premiery System Shock w końcu ukazuje się na rynku za sprawą Nightdive Studios i Prime Matter. Gra ląduje na komputery osobiste, a w przyszłości również na konsolach Xbox i PlayStation. W grze wcielamy się w hakera, który stara się wejść w posiadanie danych potężnej korporacji Trioptimum. Nasza próba wirtualnego włamania do sieci zostaje wykryta, a my jesteśmy pojmani przez najemników firmy. Jeden z szefów korporacji da nam propozycję nie do odrzucenia. W zamian za otrzymanie drogocennego implantu mamy zhakować komputer na stacji badawczej korporacji. Naszą misją jest zdjęcie blokad etycznych z A I znanego jako Shodan. Nie był to zbyt dobry pomysł, bo zostajemy wykiwani i po jakimś czasie budzimy się na stacji w kosmosie. Shodan, pozbawiona blokad, zabawiła się w eksperymentowanie na ludziach i praktycznie wszyscy stali się okropnymi potworami lub cyborgami kontrolowanymi przez okrutne A I. Jedyne, co nam pozostaje, to walka o przetrwanie i ucieczka z tego przeklętego miejsca. Nie będzie to zbyt łatwe, ale nasze umiejętności hakowania, sporo broni i amunicji, a także ołowiana rura, którą będziemy okładać wszystko, co się rusza, pozwolą nam stawić walkę z Shodan. System Shock to idealny przykład klasycznej opowieści w klimatach cyberpunkowych. Mamy skorumpowane korporacje, zabawę w hakowanie, nieetyczne eksperymenty, maszyny i mutantów. Atmosfera zostaje nam świetnie przybliżona już od samego intro, ukazującego nam skrawek świata, w którym toczy się akcja gry.
Historia opowiadana jest nam na dwa sposoby. Z jednej strony pchamy akcję do przodu i naprzykrzamy się Shodan. Z drugiej strony poznajemy tragiczne wydarzenia na stacji, których to nie mieliśmy okazji doświadczyć. Robimy to za pomocą zapisków i nagrań znajdowanych przy ciałach różnych badaczy i załogi stacji. Ten znienawidzony przez wielu styl prezentowania opowieści przez audiologii miał swoje początki właśnie przy tytułach takich jak System Shock. Dlatego też remake po prostu musiał skorzystać z tej samej drogi. Wiem, że nie każdemu pasuje takie rozwiązanie, ale w wypadku tytułu z lekką nutką horroru, którego akcja rozgrywa się na stacji w kosmosie, znajdywanie nagrań załogi tylko dodaje klimatu. W kwestii rozgrywki nowy System Shock stara się zachować ducha oryginału, ale także sprawić, by gameplay był bardziej współczesny. Każdy, kto grał w wersję z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku lub wydany kilka lat temu remaster, wie, jak nieintuicyjne i skomplikowane było sterowanie gry i to, że siedemdziesiąt procent ekranu zajmowane było przez interfejs, co na pewno odstraszało sporo graczy. Teraz jest znacznie bardziej przystępnie i gra wpisuje się w kanon rozwiązań znanych chociażby z BioShocka. System Shock to taka bardziej rozbudowana gra F P P, gdzie należy pilnować amunicji, dobrze badać nasze otoczenie i zbierać wszystko jak leci z ciał pokonanych wrogów. W końcu nigdy nie wiadomo, czy puszka napoju zebrana ze zwłok szkaradnego mutanta nie uratuje nam życia za pół godziny. Naszym celem jest przetrwanie i pokonanie Shodan. Wskazówki co do tego drugiego zdobywamy, wysłuchując nagrań audio zmarłych ludzi i kontaktując się z ludźmi z korporacji będącymi poza stacją. Im też chodzi o powstrzymanie szalonego A I i czasem zarzucą wskazówką na temat tego, co robić dalej. Nie ma tu typowych znaczników na mapie czy strzałek prowadzących nas do celu. Przemierzamy korytarze, pokonujemy wrogów i rozwiązujemy różnego rodzaju zagadki blokujące drzwi i inne elementy otoczenia. Co jakiś czas natrafimy się na coś, co pchnie akcję do przodu i pozwoli ruszyć na kolejne piętra w poszukiwaniu następnych rzeczy potrzebnych do wydostania się z naszej okropnej sytuacji. Wszystko to przychodzi bardzo naturalnie i w trakcie eksploracji po prostu natykamy się na coś ciekawego, co może okazać się przydatne na dłuższą metę. Obok tego mamy sporo strzelania i nawalania naszą rurką. Wynika to z tego, że mutantów i robotów jest tutaj cała masa i wszystko chce nas zabić lub zamienić w kolejnego sługę szalonego A I. Walka nie jest zbytnio rozbudowana ani skomplikowana, ale spełnia swoje zadanie całkiem dobrze. Część zabawy w System Shock polega na hakowaniu różnych systemów, by uzyskać dostęp do kolejnych sekcji cytadeli lub odblokować jakieś zamki czy drzwi na piętrze. Robimy to w stylu iście cyberpunkowym z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Hakowanie polega bowiem na lataniu po wirtualnej przestrzeni i strzelaniu do jakichś programów wyglądających jak bakterie i wirusy. Do głowy od razu przychodzą mi takie tytuły jak Kosiarz Umysłów, Hakerzy czy Niesławny Reaper.
Z początku jest to zabawne i całkiem przyjemne, jednak sekcje te na dłuższą metę potrafią nużyć i ciągną się ciut zbyt długo. Niby jest to jakieś urozmaicenie rozgrywki, ale nie daje ono zbyt wiele. Mapa w System Shock szybko staje się podstawą. Wynika to z tego, że kilkupoziomowa stacja badawcza w kosmosie to istny labirynt. Przemieszczanie się po piętrach jest koszmarem. Na dodatek backtracking wymaga cofania się we wcześniej odwiedzone miejsca. Nie jest to zbyt łatwe ani oczywiste. Spokojnie można stracić sporo czasu na błąkaniu się po kolejnych piętrach naszpikowanych wrogami i pułapkami. Z pomocą przychodzi wspomniana już mapa. Bez niej trudno jest nawigować po bardzo podobnych do siebie korytarzach. Pewnie brzmi to trochę jak narzekanie, jednak taki jest urok produkcji z tamtych czasów. Większość gier F P P stawiała na dziwaczne labirynty, po których trzeba było się poruszać. Teraz już trochę się od tego odzwyczailiśmy, ale taka rozgrywka ma swój urok. Z czasem nawet można się do tego przyzwyczaić i nie przeszkadza to zbytnio. System Shock wciąga jak za dawnych dobrych lat. Twórcom z Nightdive Studios udało się stworzyć atmosferyczną produkcję, która całkiem sprawnie łączy klasyczne rozwiązania z wymaganiami współczesnych graczy. Przynajmniej tak wydaje się staremu koniowi, który pamięta granie w oryginalną wersję jako dziecko. Nowa wersja zachowuje ducha oryginału i dostarcza rozgrywki na solidnym poziomie, co jest chyba najważniejsze przy remake'u gry. Oczywiście nie odbyło się bez drobnych potknięć, ale wynikają one właśnie z próby zachowania ducha oryginału, który nawet lata temu wyróżniał się od norm gatunku. Ja jestem usatysfakcjonowany tym, że nie stworzono typowej korytarzówki z zaznaczonymi punktami na mapie czy listą celów do wykonania. Nie przeszkadza mi błądzenie po piętrach i strzelanie, które jednak jest trochę sztywne. Graficznie nowy System Shock stawia na ciekawe połączenie starego i nowego. Interfejs jest zrobiony we współczesnym stylu i na pierwszy rzut oka z odpowiedniej odległości gra wygląda jak typowa strzelanka, jakich cała masa na rynku. Dopiero gdy przyjrzymy się dokładniej ekranowi, zobaczymy archaiczne wręcz piksele i tekstury z dawnych czasów. Z początku jest to dziwne i zastanawiałem się, czy gra ma jakieś problemy techniczne lub coś nie doczytuje się do końca. Okazuje się, że to takie rozwiązanie stylistyczne. Mamy do czynienia z grafiką, która udaje lub przypomina nam tytuły z lat dziewięćdziesiątych. Ogólnie wychodzi to bardzo dobrze, jednak w pewnych momentach oprawa graficzna zawodzi. Mamy trochę mniejszych i większych problemów technicznych i przeciwników zacinających się na różnych miejscach, czy sytuacje, gdy spadamy będąc w windzie i tak dalej. To, co mnie najbardziej boli, to wygląd mutantów. Nasz podstawowy przeciwnik z gry wygląda trochę komicznie. Nie wiem, czy to efekt oświetlenia twarzy bestii, czy tego, jak się poruszają, ale coś strasznego teraz przypomina mi nieporadne pijane ludki. Pewnie to tylko kwestia preferencji, ale ten element wpłynął odrobinę negatywnie na atmosferę gry. Jest to o tyle dziwne, że inni przeciwnicy wyglądają solidnie i nie mam powodu, by się o nich czepiać. W przypadku audio jest znacznie lepiej. Soundtrack i dźwięki towarzyszące nam podczas gry są pierwszą klasą i mają tę atmosferę horroru w kosmosie, która czyni System Shock tak wyśmienitym tytułem.
Potwory i cyborgi mają jeszcze resztki człowieczeństwa i od czasu do czasu usłyszymy krótkie teksty, które powodują ciarki na plecach. Audiologi są solidne i fajnie budują atmosferę gry. Wszystko w kwestiach audio jest co najmniej przyzwoite i świetnie spełnia swoją misję. System Shock to solidny remake kultowej i legendarnej gry. Tytuł wypełnia misję przeniesienia produkcji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku do czasów współczesnych w naprawdę dobry sposób. Mamy wiele ułatwień i usprawnień, ale atmosfera pierwowzoru zostaje zachowana. Puryści pewnie będą trochę niezadowoleni z tego, że interfejs jest teraz bardziej prymitywny i gra jest zbyt przystępna. Moim zdaniem warto zapłacić taką cenę. Za to, by jedna z najciekawszych gier pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych mogła dotrzeć w ręce większego grona graczy. Jeśli kiedykolwiek byliście zainteresowani tym tytułem, który przyczynił się do powstania BioShock czy dobrych produkcji Arkane, to nie ma lepszej okazji, by odwiedzić stację badawczą opanowaną przez Shodan. Ocena końcowa siedem i pół na dziesięć. To wszystko w tym materiale. Jeśli Ci się spodobał, pamiętaj o łapce w górze, o komentarzu, o subskrypcji. Będzie nam bardzo miło i pozdrawiamy serdecznie całą redakcją. Trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!